Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o wielkich zmianach w Platformie Obywatelskiej. Zmienili nazwę, zmienili logo, połączyli się z kilkoma innymi partiami. Chyba mogę powiedzieć, że to jest największa zmiana tej jesieni i zatrzęsła ta konwencja całą polską polityką. Rebranding w Platformie Obywatelskiej był zapowiadany już od wielu tygodni. Chyba minister Kierwiński w jednym z wywiadów powiedział, że ustalili nową nazwę w małej grupce i chyba tylko 4 osoby znają nową nazwę, że będzie odświeżenie i oni zmienili nazwę z Platforma Obywatelska na Koalicja Obywatelska. I ludzie tak pomyśleli, chwila, przecież wy się nazywaliście Koalicja Obywatelska, być może wy też, niektórzy z was nie wiedzą, chociaż pewnie większość z was wie, Koalicja Obywatelska to była nazwa koalicji, tak jak na przykład nazwa Zjednoczona Prawica, no to była nazwa koalicji PiSu, Ziobry i Gowina. I teraz Platforma, jak to na Platformę przystało, połknęła te swoje przystawki, znaczy no już oni dawno je połknęli, ale jeszcze niby tam Inicjatywa Polska i Nowoczesna jeszcze istniała, a teraz już nie istnieje i zostały połknięte.
Dobry wieczór. Mówmy prawdę, przeciwstawiajmy się złu.
Wysoko postawiona poprzeczka na samym początku, mówmy prawdę, to akurat w przypadku Platformy Obywatelskiej, wróć Koalicji Obywatelskiej, nie będzie łatwe.
Nie dajmy się steroryzować. Ludzie dobrzy muszą być zjednoczeni, mówi Donald Tusk, a połączyły się Platforma Obywatelska, Nowoczesna oraz Inicjatywa Polska. Nazwa nowej partii taka sama jak wcześniej koalicji. Koalicja Obywatelska. Obiecuje wolność i dobrobyt w nowoczesnym państwie, ochronę przed Rosją i współpracę z Zachodem. Michał Tracz.
My się nazywamy Koalicja Obywatelska.
W taki sposób Platforma Obywatelska przechodzi do historii.
Platforma Obywatelska, Inicjatywa Polska i Nowoczesna staje się jednym ciałem.
Znaczy, może ja się nie znam, pisałem pracę dyplomową o marketingu politycznym, ale w odniesieniu do kandydatów na prezydenta, ale miałem jakieś zajęcia z rebrandingu i wydaje mi się, że wydawanie pieniędzy na rebranding z Platformy Obywatelskiej na Koalicję Obywatelską, gdzie po pierwsze wszyscy już was i tak traktowali jako Koalicję Obywatelską, mogliście to zrobić po cichu, a nie robiąc wielką konwencję, zapowiadając wielkie zmiany w partii, wydając te pieniądze i tak naprawdę nic się nie zmienia, no to chyba to były źle wydane pieniądze.
Po niemal 25 latach PO formalnie zostaje rozwiązana. Nowa partia to Koalicja Obywatelska. W jej skład wejdą partie, które dotychczas współpracowały.
Będziemy tworzyć bardzo dobrą drużynę.
To pod tym szyldem Koalicja Demokratyczna walczyła o głosy od 2018 roku. Z tą nazwą wygrała wybory 15 października.
Dobrzy ludzie Jeśli są zjednoczeni, są nie do pokonania.
Tak na specjalnej konwencji zjednoczeniowej przekonywał premier, oficjalnie cel jest taki.
Żeby konsolidować ten obóz, by pokazać, że współpraca przynosi efekty.
Znaczy, skonsolidować jest chyba złym słowem, bardziej zmarginalizować, połknąć, no chociaż tam już nie ma co marginalizować. Jeszcze Nowoczesna może miałaby jakieś szanse, żeby być samodzielnym bytem. Powiedzcie mi, czy wiecie, znacie jakiegoś polityka z Inicjatywy Polskiej poza Barbarą Nowacką? Się dowiedziałem teraz, że jeszcze Dariusz Joński należy jakby do tego ugrupowania i to będzie polegało na tym, że te dwie partie znikną, będą teraz w Koalicji Obywatelskiej, po prostu pani Barbara Nowacka z Inicjatywy dostanie gdzieś jedynkę i Szłapka i pani Lubnauer dostaną jedynkę i to tyle, a reszta będzie dalej zależna od Donalda Tuska.
Wszyscy są zwarci, gotowi, idziemy po zwycięstwo.
Trzeba postawić kolejny krok. No, łączy nas Polska, wiemy, co chcemy razem osiągać. No i teraz będziemy mieli już pełną integrację, żeby to robić.
Nie ma jednak wątpliwości,
Nie ma mowy, żebyście odpoczęli choćby przez jeden dzień.
No tak, po 2 latach bezczynności, odpoczynku przydałoby się, żebyście chociaż trochę popracowali, coś w tej Polsce zmienili.
że po okresie stagnacji i marazmu po przegranych wyborach prezydenckich obóz władzy potrzebuje nowego otwarcia. Nowa partia to pretekst, by na nowo dać wiatru w żagle politykom i działaczom i przede wszystkim
Uwierzcie w to, jesteście stworzeni do rzeczy wielkich.
Tylko jak to ma pomóc politykom, działaczom? Prawdziwy rebranding by mógł to zrobić. Byłoby nowe odświeżenie, wymiany w kadrach, przedstawienie nowych postaci, nowych liderów. Okej, ale rebranding z Platforma Obywatelska na Koalicja Obywatelska, gdzie ta nazwa jest używana od tylu lat, ma wprowadzić jakiś powiew świeżości? No wątpię. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego fantastycznego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
na nowo dać nadzieję wyborcom, że koalicja jest w stanie rządzić i wygrać kolejne wybory.
My musimy napisać kolejny ważny rozdział tej pięknej opowieści.
To nowa energia, nowe otwarcie, sygnał do wyborców, że nie stoimy w miejscu, że cały czas się rozwijamy, zmieniamy.
To dlatego Donald Tusk znów kreśli taką linię podziału.
Powiemy, że po drugiej stronie jest zło.
Jarosława Kaczyńskiego nazywa staruszkiem, o politykach poprzedniej władzy mówi per złodzieje.
Zło w polityce to jest to wszystko, co się dzieje.
Oglądając od tylu lat TVN, Fakty, sparafrazuję słowa, które często były przez nich w ich programach używane w odniesieniu do Prawa i Sprawiedliwości i moim zdaniem idealnie teraz się odnoszą, że polityka nie powinna być budowana na nienawiści. A tutaj jest budowana na nienawiści, pokazując, że ta druga strona to zło, zwracając się personalnie do Jarosława Kaczyńskiego, że jest staruszkiem. To nie są moje słowa, to jest sparafrazowanie słów TVN-u.
To Koalicja Obywatelska ma według niego zadbać o bezpieczeństwo i dobrobyt.
Polska zasługuje na silnych, zdeterminowanych ludzi zjednoczonych tą jedną wielką ideą. Polski dobrobytu, Polski suwerennej, Polski wolnych Polaków. To wy jesteście tego gwarantami. Nikt tego za was nie zrobi.
W 2027 roku to będzie właśnie taki wybór. To będzie wybór między PiS-em i koalicją, którą PiS zbuduje, a koalicją obywatelską.
Formalnie Nowoczesna decyzję o rozwiązaniu podjęła wczoraj. Inicjatywa Polska zrobi to za 3 tygodnie.
Połączyło nas miłość do Polski.
Tu jest miejsce dla każdego, kto dobrze myśli o Polsce i chce dla Polski jak najlepiej.
Ze sceny politycznej znika też Platforma zakładana przez trzech tenorów, jak utarło się o nich mówić. Najpierw jako konkurencja dla podupadającego AWS-u, później przeciwwaga dla rządzącej lewicy.
Tam była chemia pomiędzy panami?
Tak, od początku.
Reportaż na ten temat można zobaczyć w TVN24+.
Strach pomyśleć, co by się działo dzisiaj w Polsce w sensie politycznym. Jak wyglądałby parlament, gdyby Platforma kilka miesięcy temu nie powstała.
Nie tracimy Platformy, zyskujemy koalicję.
A koalicja w jednym z ostatnich sondaży mocno rośnie i utrzymuje pozycję lidera. Dalej jest PiS, Konfederacja i partia Grzegorza Brauna.
No tak, pokażmy sondaż, jak Platformie Obywatelskiej rośnie, co z tego, że wszystkie partie z koalicji są pod progiem wyborczym, co by oznaczało, że koalicja 15 października już by w Polsce nie rządziła, ale zobaczcie na nasze słupki.
Cieszy serce, dobry sondaż, kiedy idziemy w górę.
Nowa partia władzę wybierze za kilka tygodni.
Władzę Koalicji Obywatelskiej, tak jak władzę Platformy, wybierać będą wszyscy członkowie, także wszystko przed nami.
Jutro ciąg dalszy kongresu, panele programowe poprowadzi Rafał Trzaskowski. Michał Tracz, Fakty.
I męczą jeszcze tego biednego Rafała Trzaskowskiego. On chyba zostając jeszcze w Koalicji Obywatelskiej, trzeba teraz się nauczyć, że to nie jest Platforma Obywatelska, tylko Koalicja Obywatelska, że ten Donald Tusk już niedługo odejdzie i on wszystko przejmie, żeby móc wszystko parę miesięcy stracić.
Koniec Platformy Obywatelskiej.
Odważnie postawiona pauza, już pewnie w wielu domach, gdzie była oglądana Republika, strzelały szampany, żeby później powiedzieć, że tam się zmienia tylko nazwa.
Partia oficjalnie zmieniła nazwę. Po konsumpcji przystawek teraz jest Koalicją Obywatelską. Konwencja nie zaowocowała jednak żadnym pomysłem programowym, padły za to dobrze znane slogany o budowie dobrobytu. Polacy już je słyszeli i z pewnością wiedzą, jak bardzo są one wiarygodne. Ale były też zaskoczenia. Premier Donald Tusk zaczął twierdzić, że to on ostrzegał Zachód przed Rosją i to już 10 lat temu. I powiedział to autor resetu w relacjach z Rosją, Łukasz Żmuda.
Nowa nazwa partii, ale ludzie ci sami. Platforma Obywatelska odeszła od dotychczasowej nazwy, po drodze wchłonęła dwie drobne partie, Inicjatywę Polską oraz Nowoczesną i od teraz nazywa się Koalicją Obywatelską.
Na którą czekacie.
Teraz przypomniało mi się, że od wielu lat był zapowiadany rebranding w Prawie i Sprawiedliwości, że oni mieli zmienić nazwę. Wydaje mi się, że właśnie nawet Prawa i Sprawiedliwości, nie tyle, że nazwę koalicji i dalej przy tym zostają, a wydaje mi się, że właśnie im przydałby się taki rebranding, bo przez tyle lat skrót PiS źle się kojarzy wyborcom.
Jak my się od dzisiaj nazywamy? My się nazywamy Koalicja Obywatelska, bo jako Koalicja Obywatelska wygrywaliśmy już wybory i wygramy następne wybory. Niczego nie musimy wymyślać.
Te słowa padły na koniec przemówienia premiera.
Tylko prawda, tylko siła, tylko dobro.
Przez większość swojego przemówienia Donald Tusk opowiadał o sukcesie gospodarczym Polski ostatnich 35 lat, ogólnikowo o potrzebie czynienia dobra, ani słowem nie wspomniał o propozycjach programowych swojej partii. Natomiast nadzwyczaj wylewny okazał się mówiąc o Prawie i Sprawiedliwości, zarzucając największej partii opozycyjnej prorosyjskość.
Konkretny wybór. To po co im to? Można by sądzić, że gdyby oni odzyskali władzę, to właściwie te fortyfikacje, te zapory dronowe, te setki kamer, tysiące żołnierzy i Straży Granicznej, oni powinni pewnie postawić na granicy Polski z resztą Europy. Tam na zachodzie, nie na wschodzie. Oni naprawdę na siłę szukają coraz częściej usprawiedliwienia dla agresji rosyjskiej przeciw Ukrainie.
To jest chyba najgorsze, co aktualnie jest w polskiej polityce, że przerzucanie się prorosyjskością. Tutaj zaraz Republika pokazała, że to Donald Tusk z Władimirem Putinem na molo chodzili. Akurat to nie powinny być tematy, w których powinny partie się przerzucać, kto jest bardziej prorosyjski, a w międzyczasie znalazłem, że ponad rok temu była zapowiedź zmiany nazwy Prawa i Sprawiedliwości na Partia Biało-Czerwoni. I właśnie to też było w nawiązaniu do tego, że Prawo i Sprawiedliwość i partia Zbigniewa Ziobry miała się połączyć. I chyba lepiej, żeby zostali przy nazwie Zjednoczona Prawica i Prawo i Sprawiedliwość niż Partia Biało-Czerwoni.
Czasami też w Polsce słyszę, wiecie, i my musimy być odporni na to, bo czasami słyszę takie złośliwości, a ten Tusk ten wszędzie Rosję widzi.
Dziś Donald Tusk stara się zaklinać rzeczywistość. Maluje się wręcz na osobę, która ostrzegała przed Rosją. Niemożliwe? Proszę posłuchajmy.
Ja pamiętam dokładnie w 2015 roku, czy 2016, już dokładnej daty nie pamiętam, kiedy ostrzegałem jako szef Rady Europejskiej naszych partnerów w Europie. I kiedy mówiłem, że Rosja nigdy nie będzie strategicznym partnerem dla Europy, będzie zawsze strategicznym problemem dla Europy.
Donald Tusk jest człowiekiem, który fantastycznie ma dopracowane pewne rzeczy, że on po prostu W bezczelny sposób Polakom w twarz kłamie, wiedząc, to znaczy się licząc na to, że Polacy nie pamiętają tych słów.
Sytuacja niebywała. Człowiek odpowiedzialny za zbliżenie Polski z Rosją, za którego kadencji powstały plany obrony Polski na linii Wisły, twierdzi, że ostrzegał Europę przed Rosją.
Nie znalazł ani jednej sekundy, żeby powiedzieć o swoich sukcesach, a z drugiej strony mam wrażenie, że wyczerpał temat sukcesów obecnej ekipy rządzącej, bo tych sukcesów po prostu nie ma.
Konwencja Koalicji Obywatelskiej okazała się wielkim, jak na razie, występem głównego aktora, Donalda Tuska. Cóż, jest chociaż zmiana nazwy, jak premier sam powiedział.
Niczego nie musimy wymyślać.
A lokomotywa jedzie dalej.
To jeszcze parę urywków, jak komentowany był rebranding Platformy Obywatelskiej w Śniadaniu Rymanowskiego.
Platformy Obywatelskiej, w których sprawy są skręcane.
No dobrze, ale czy to, co się stało wczoraj, to jest bardzo mocny punkt dla waszego przeciwnika ideowego? Będzie gorzej z nim walczyć?
Oni nawet rebrandingu nie potrafią zrobić. Zmienili nazwę z nazwy, z którą byli i którą Zembaczyński zresztą w wywiadzie zdradził, że tak się będą nazywali. No nazywać się Koalicja Obywatelska i robić rebranding na nazwę Koalicja Obywatelska, panie redaktorze, jak jest beznadziejna knajpa i jej nie idzie, to zamiast zmienić kucharzy bardzo często zmienia logo i nazwę tej restauracji. I to samo Tusk, tylko że nawet nie zmienił nazwy, bo wszyscy znają Koalicję Obywatelską, bo przecież z tym logiem i z tą nazwą szli do wyborów.
Pani minister, zmieniacie logo knajpy?
To jest ciekawe. To jest ciekawe, dlatego że jeżeli nam nie idzie, a w ostatnich dwóch sondażach w jednym mieliśmy 38, kiedy wy chyba niecałe 30, a w kolejnym 31, kiedy wy mniej niż my, no to znaczy, że wam to już by już całkiem nie szło. W związku z tym...
Tak wam idzie, że koło mnie siedzi przedstawiciel Kancelarii Prezydenta, mój drogi kolega Karol Rabenda, który reprezentuje prezydenta Karola Nawrockiego.
Przepraszam bardzo. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Pozwoliłam panu te bzdury opowiadać.
Tak wam idzie.
Pani minister Lubnauer teraz.
Pozwoliłam panu bzdury opowiadać od początku do końca. Mógłby pan mi też nie przerywać. Chciałam powiedzieć jedną rzecz, że rzeczywiście to jest domknięcie pewnego projektu, który zresztą zakładaliśmy wspólnie z Grzegorzem Schetyną w roku 2018. Wtedy, kiedy startowaliśmy pierwszy raz wspólnie jako Koalicja Obywatelska do wtedy do samorządu, ponieważ to były najpierw, no można tak powiedzieć, nawet tak pisze Wikipedia.
Czyli w jakimś sensie pani jest matką założycielką?
Szybki fact-checking i faktycznie pani Lubnauer razem z panem Schetyną są jako ojcowie założycielowie Koalicji Obywatelskiej. Tylko jeszcze wracając do poprzedniej wypowiedzi, co z tego poparcia, jak te poparcie nie przełoży się na rządzenie w kraju? Napiszcie, jak wam się podoba nowa nazwa Platformy Obywatelskiej, a ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego wspaniałego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.